Cześć, witam Was. Jesteśmy w parku rozrywki ABlandia, tak? I testujemy trasę juniora z Masiem. W końcu, nareszcie, tak? Przybij piątkę. I jedziemy. Dobra, mamy skutki.
Uwaga, jaka łódź.
No, już padłem w kałużę. Dobra. Dajesz. W którą stronę idziemy? Bo tutaj jest czarodziejsko. Tak, tędy mostek? To dajesz, mostek. Dobra, zobaczmy. Wow. Tak. Ale fajnie. No, co teraz będziemy mieć? Boksera, tak? Wow, panie. Wpadłeś. No. Wow. Tak. Uciekłeś mi, panie. Gdzieś ty jest? Tak? Uciekasz przed bokserem? Tu jest labirynt jakiś. Nie, tu jest trasa. Dobra, co tu mamy? Makarony, tak? No, no to musisz się u góry chwytać, tak? Tak jest. Tutaj trasa siatkowa, junior. Mamy od wieku od trzech do dwunastu lat. Możliwość wejścia. W ogóle to jest cała strefa. Tak, co tu mamy? Siatka, tak? No to dajesz. Ładne słoneczko mamy. Mamy możliwość testowania sporego parku. Jest tu sześć tras, dodatkowe atrakcje. Mamy trasę juniora, trasę smyk dla małych z przepięciami. Eee, dla starszych mamy trasę żółtą, trasę niebieską, trasę czerwoną i oczywiście ekstra. Co tu mamy? O, pajęczyna, tak? Aha, ty to tak wolisz, tak? A pajączek gdzie? Nie ma pajączka. Uciekł ci? Mamy, e, mamy dodatkowe atrakcje Big Swinga i QuickFlight, tak? I oczywiście Park Ninja, na którym już byliśmy. Było naprawdę fajnie. Tam możemy poćwiczyć. Ło, co tutaj? Kratownica? Nie, to jest szachownica, tak? Ładnie. Uhuhu.
Jeszcze raz jechać? Dobra, ja zaraz przyjdę.
Ale fajnie, Masiu, co? Fajnie się bawisz? O nie! Patrz, co tu jest. Tunel chomika. No. A tata przejdzie? No nie, no tata musi przejść. Nie ma to tamto. Ui! Ui!
Ui. No ładnie, a ty uciekasz mu, tak? Teraz będziemy mieć kłodę. Wow! Co to jest? Jaka fajna strefa! Zjeżdżalnia, Masiek, pokaż tę zjeżdżalnię. Chodź tutaj. Co to jest? Yeah! Ale bajer. No, ja nie mogę, za duży jestem. Ale ty pokaż, jak zjeżdżasz. No. Wow! Ekstra! Wiha, pięknie! No i patrz, tam kulki są. No. No wskakuj. No. Wow. Yeah. Tak. No, to chodź, przetestujemy do końca i wrócimy tutaj. Co? Dobra, no to pokaż, co jeszcze tu mamy. <gasps> Twoje ulubione. Ty, ale my chyba źle wyb- te, przyszliśmy. Bo w tą stronę chyba trzeba było przyjść, co? Dobra, bo tu mamy końcówkę, tak? I wyjście. No. Dobra, to my tu zostajemy, a was żegnamy. Na razie, hej, cześć.